Znienacka jestem z Wami i mam dla Was bajkę, ale nie tylko. Za chwilkę Wam wszystko opowiem, co i jak. Otóż, moi kochani, a zatem za chwilę będę czytała bajkę, więc zapraszam bardzo serdecznie wszystkie dzieci, które chcą posłuchać przed monitory albo przed telefonem. Będzie bajka o królewnie, która zniosła jajko. Właściwie o której jajo zniosła. To jest chyba o każdej siedzącej w domu królewnie, gdyż każda z nas chyba ma ochotę już znieść jajo od tego siedzenia w domu. Zobaczymy, o czym będzie ta bajka. Ale będę miała też dla Was trochę prezentów. Właściwie nie prezentów, przepraszam. To będzie prezent dla małej Hani. Dzisiejsze czytanie jest dla Hani, która bardzo potrzebuje naszej pomocy. Jak wiecie doskonale, sytuacja jest taka, że teraz wszystkie zbiórki stanęły, bo wszyscy jesteśmy w takiej, a nie innej sytuacji, atmosferze, zbieramy pieniądze na pomoc dla lekarzy i tak dalej, i tak dalej, a naszej pomocy potrzebują też mali i duzi, więc tym razem spotykamy się po to, żeby pomóc małej Hani. Hania potrzebuje pieniędzy na terapię, która po prostu pozwoli jej dalej spokojnie i dobrze żyć. Hania jest maleńka. Link do zbiórki znajdziecie w komentarzu i możecie tam przeczytać o Hani. Ale ponieważ dzisiaj jest Dzień Książki, więc żeby wspomóc zbiórkę dla małej Hani, mam też takie propozycje licytacji książek. I mam kilka zestawów. Pierwszy zestaw jest dla fanów kryminałów. I to są dwie takie książki. Będziesz na to patrzył i Morderczyni. Tę książkę nagrałam jako audiobook, a tej książki nie nagrałam, ale są to dwa kryminały dla tych, którzy lubią się bać i czytać tego typu historie. Mam dwie historie dla tych, którzy lubią dobre, miłe, ciepłe opowieści albo takie życiowe. Mianowicie jest z nami Koniec samotności. Na pewno znacie Samotność w sieci, to jest kontynuacja tej książki, oraz Anioły do wynajęcia. Ale tę książkę można też oczywiście czytać nie znając poprzedniej części. I to są dwie książki, które są dla fanki albo fana takiej spokojnej literatury obyczajowej, o tak bym powiedziała. Mam dwie książki jeszcze na licytację.
Dla kogoś, kto lubi takie poradnikowe historie, jest Chronodieta i jest Co pan na to, doktorze z sieci? Książka, która opowiada, łamie różne mity i nieprawdziwe opowieści na temat zdrowia dzieci, czyli Chronodieta, co, kiedy jeść i fakty i mity o diagnozach z internetu. Bardzo fajne książki, czyli to dla kogoś, kto lubi poradniki. No i jeszcze Dziadkowie od A do Z i Babcie od A do Z. Cudowne książki dla małych czytelników. Więc jeśli jakaś babcia albo jakiś dziadek ma ochotę wylicytować dla swoich wnucząt, to bardzo Was serdecznie do tego namawiam. Linki do licytacji wrzucimy w komentarzach, także spokojnie będzie można zobaczyć co i jak. Ja jeszcze muszę te książki sfotografować i wrzucić na stronę licytacji, więc chwilę cierpliwości, na pewno będę jeszcze o tym trąbiła na lewo i na prawo. A dzisiaj czytam dla małej Hani z okazji Dnia Książki. Mam nadzieję, że mi w komentarzach wrzucicie z książki, które Wy teraz czytacie. Byłoby super, chciałabym bardzo zobaczyć, co czytacie. Może się jakoś zainspiruję. A ja mam bajkę o królewnie, która jajo zniosła. Podoba mi się ten tytuł. To jest taka bajka, historia, no właśnie, pełna niebezpieczeństw, podróż, która małej dziewczynki, która musi od niebezpieczeństw swoją krainę uratować. I jak to się wydarzyło i czy jej się udało? To co? Czytamy? No to czytamy. Których zliczyć nie sposób, za mnóstwem rzek i ogromem lasów, było sobie szczęśliwe królestwo Egolandia, rządzone przez młodego i sprawiedliwego króla Eleukresa. Kraj ten był miodem i mlekiem płynący, pełen borów bogatych w zwierzynę, ptactwo, grzyby, zioła i jagody. Liczne rzeki i jeziora roiły się od ryb, raków, żab i innych zwierząt. Ludzie żyli w Egolandii szczęśliwie i dostatnio. Szczęście ogarnęło mieszkańców, gdy dowiedzieli się, że król zamierza ożenić się z Eleukredytką.
Z zachodniego królestwa. To, co mieszkańcy uważali za radość, wprawiło we wściekłość Olefirenę, księżnę czarownicę z ciemnego królestwa. Planowała ona wyjść za mąż za Eleukresa, bo chciała powiększyć swoje królestwo. Robiła przeróżne podchody, często przy pomocy niecnej magii, ale podstępy się nie udawały. Król zakochał się w Eleukrydyce, w dodatku z wzajemnością. Ślub odbył się ku wielkiej radości całego królestwa. Na weselu pojawiła się jednak Olefiryna, ubrana cała na czarno i pałając złością oznajmiła państwu młodym, że kiedy urodzi się im dziecko, całe królestwo zacznie umierać. Znikną rzeki i jeziora, uschną kwiaty i drzewa, zwierzęta uciekną, a za nimi krainę opuszczą ludzie. Wypowiedziawszy te słowa, zmieniła się w czarnego ptaka i odfrunęła ze złowrogim krakaniem. Minął rok. Na świat przyszło dziecko królewskiej pary, królewna, której nadano imię Entomia. Królewna rosła zdrowo i piękniała z dnia na dzień. Wraz z jej narodzinami pojawiły się jednak pierwsze oznaki złowrogiej przepowiedni. Padło jakby mniej deszczu niż zazwyczaj i obniżyły się trochę wody w jeziorach. W kolejnych latach susza była coraz większa, a deszcze w ogóle przestały padać. Uschły rośliny w całym królestwie. Zwierzęta i ludzie uciekali do sąsiednich krajów. W zamku została tylko królewska para z ośmioletnią Entomią i kilku najwierniejszych dworzan. Jedynym zielonym miejscem pozostał zamkowy ogród. Tutaj spod kamienia biło źródło, które dawało życie drzewom, kwiatom, nielicznym zwierzętom i ludziom. Przyszedł dzień, kiedy i źródło w królewskim ogrodzie wyschło. I wtedy do zamkowych drzwi zapukała wróżka Letycja, matka chrzestna królowej Entomii, królewny Entomii. Oświadczyła, że chce rozmawiać wyłącznie ze swoją chrześnicą. Droga Antosiu, powiedziała pieszczotliwie wróżka Letycja, to, co się stało z królestwem twoich rodziców, to zasługa złej czarownicy Olefireny. I Letycja opowiedziała wszystko Entomii, nie pomijając żadnego szczegółu. Dużą dziewczynką, w dodatku królewną, powiedziała na zakończenie opowieści Letycja. Wszyscy myślą, że królestwo jest już na zawsze zgubione, ale ja znam sposób, który może odwrócić klątwę czarownicy Olefireny. A kluczem do jej odwrócenia jesteś oczywiście ty, moja droga.
Małą Hanię udało się też takim jednym czarodziejskim zaklęciem uzdrowić. Pamiętajcie, że czytamy teraz dla małej Hani, która potrzebuje naszego wsparcia. Każda złotówka się liczy. Wiecie już o tym doskonale, bo od lat robimy zbiórki na tysiące przeróżnych rzeczy. My Polacy i wiecie, że nawet jedna złotówka pomnożona przez 100 osób to już jest dużo. Więc każda kwota, jeżeli możecie, to każda kwota jest wartościowa. Entomia otworzyła szeroko oczy. Ale jak, w jaki sposób można sprawić, żeby odwrócić klątwę? To dość trudne zadanie dla małej dziewczynki, ale księżniczka, przyszła królowa, powinna sobie radzić z tym zadaniem, powiedziała Letycja. Widzisz, ciągnęła dalej, o dzień drogi od tego zamku leży góra Egor. Na jej szczycie znajduje się zielone jajo, zniesione 8 lat temu przez wiosennego ptaka, dokładnie w dniu twoich narodzin. Wiosenny ptak opuścił jednak swoje gniazdo i nie wysiedział jaja. Tylko ty możesz go dotknąć, znieść z góry i przynieść do zamku. Jeśli ci się uda, jest szansa, że klątwa zostanie odwrócona. Ale uważaj, napomniała księżniczkę Letycja, podczas podróży będą czyhać na ciebie niebezpieczeństwa. Cóż może być niebezpieczniejszego od tego, co już nas spotkało? Spytała Entomia. Muszę wyruszyć po jajo, o którym mówisz, ciociu. Nie mam wyboru. Ruszaj więc natychmiast. Nie ma czasu do stracenia. Masz tutaj bukłak wody i trochę sucharów, a tutaj masz buteleczkę z eliksirem. Kiedy będziesz w niebezpieczeństwie, rozbij ją o skały. Tylko tak mogę ci pomóc. Ja mówiła te słowa, otoczyła je obydwie mgła, przez którą nic nie było widać. A potem mgła zniknęła. Wraz z nią rozpłynęła się Letycja i zamkowa komnata. Entomia zorientowała się, że jest poza zamkiem. Mała królewna popatrzyła na zamek stojący samotnie wśród nagich, uschniętych drzew i traw. Po czym odwróciła się i ruszyła bez namysłu na zachód. Szła i szła przez cały dzień po jałowej ziemi, aż przed wieczorem, w czerwonym kręgu zachodzącego słońca, ujrzała ciemny kształt samotnej góry. Entomia doszła do skraju uschniętego lasu. Olbrzymie martwe drzewa wyciągały kikuty swoich konarów ku ciemniejącemu niebu. Entomia poczuła, że jest zmęczona i nie da rady iść w nocy przez martwy las. Mogłaby przecież zabłądzić. W dodatku nie miała żadnego światła. Postanowiła przenocować więc na skraju lasu. Zjadła trochę sucharów, popiła wodą z bukłaka, ułożyła się na suchej trawie pod jednym z drzew i wkrótce usnęła.
Obudził ją dziwny niepokój. Zdawało jej się, że gdzieś słychać jakieś hałasy. Noc była jasna za sprawą wielkiego księżyca w pełni. Rozejrzała się wokoło. Przed nią była ciemna ściana martwego lasu. To stamtąd dobiegały jakieś stukoty, trzaski, pomruki. Eutomia skuliła się i przycisnęła ręce do uszu, żeby ich nie słyszeć. Ale hałasy nasiliły się i po chwili dziewczynka zorientowała się, że im silniejszy wiatr, tym głośniejsze dźwięki wydaje las. W końcu zrozumiała, że to suche gałęzie drzew ocierają się o siebie i wydają takie dziwne hałasy. Strach ma wielkie oczy, pomyślała i uspokojona usnęła. Obudziła się wraz z pierwszymi promieniami wschodzącego słońca. Las już nie wyglądał tak groźnie jak w nocy. Entomia wstała nieco zziębnięta i nie zastanawiając się długo weszła między uschnięte drzewa. Martwe kikuty wyglądały ponuro i żałośnie. Suche liście pękały z trzaskiem pod stopami królewny i rozsypywały się w drobny pył. Podobnie jak w całej krainie, tak i tutaj nie było nawet skrawka orzeźwiającej zieleni. W martwym lesie nie było ani jednego żyjątka poza samotnie maszerującą dziewczynką. Chociaż Entomii zdawało się, że coś lub ktoś ją obserwuje. Jakiś cień przemykał po ziemi i drzewach. Zanim jednak królewna zdążyła mu się przyjrzeć, znikał niczym zjawa. Znalazła się na drugim końcu lasu, u podnóża góry, która była jej celem, zobaczyła czarnego ptaka, który siedział na gałęzi i bacznie się w nią wpatrywał. Jeszcze parę kroków, a wtedy ptak sfrunął na ziemię i w jednej chwili przemienił się w kobietę w czarnym płaszczu. Co tu robisz, moje dziecko, sama w takim miejscu? Dziewczynka poczuła złość, bo domyśliła się, kim jest kobieta. Zapewne była to zła czarodziejka Olefirena. Jestem tu, bo muszę naprawić to, co ty zniszczyłaś. To przez ciebie nasze królestwo jest martwe. Wszystko uschło, a zwierzęta i ludzie uciekli. Ach, moja droga, doprawdy? Przeze mnie? Uśmiechnęła się szyderczo kobieta. Może i przeze mnie, lecz jak zamierzasz to zmienić, krucha istotko? Zejdź mi z drogi! Krzyknęła z pasją Entomia. Ha, z drogi, proszę bardzo, już ci ustępuję, zaśmiała się głośno Alefirena. Nakryła się płaszczem i po chwili znów zmieniła się w czarnego ptaka, który poderwał się do lotu z głośnym krakaniem. Poszybował ponad czubki drzew, a potem dalej w kierunku szczytu góry, na który miała wspiąć się Entomia.
Królewna, zadowolona, że udało jej się przegonić złą Olefirenę, zaczęła iść pod górę. Uszła zaledwie kilkanaście kroków, gdy nagle usłyszała jakiś potężny rumor nad sobą. Podniosła głowę i z przerażeniem zobaczyła, że z góry toczy się w jej kierunku potężna skała. Głaz toczył się z oszałamiającą prędkością. Dziewczynka bez zastanowienia rzuciła się w bok, a potężna kamienna kula minęła ją dosłownie o kilka centymetrów. Po czym wpadła w martwy las, łamiąc napotkane drzewa jak zapałki. W końcu zatrzymała się, wzniecając tuman suchych liści i kurzu. Dziewczynka trzepała sukienkę i znów ruszyła pod górę. Wspinała się i wspinała. Od czasu do czasu przystawała zmęczona, ale myśl, że jest coraz bliżej celu, pchała ją do przodu. W końcu dotarła na sam szczyt i od razu zobaczyła wielkie gniazdo splecione z suchych patyków. Gniazdo wiosennego ptaka, krzyknęła radośnie. Ciocia Letycja mówiła prawdę. Entomia podbiegła do gniazda i zajrzała do środka. Wśród kolorowych piór tkwiło duże, nakrapiane, zielone jajo. Nie tak prędko, moja droga, rozległ się obok znajomy, złowrogi głos. Nie możesz sobie tak po prostu tutaj wejść i zabrać to, co nie należy do ciebie. Entomia zobaczyła po drugiej stronie gniazda Olefirenę, wyciągającą rozczapieżone ręce w stronę jaja. Sprytna dziewczynka była jednak szybsza. Chwyciła jajo, przytuliła do siebie i zaczęła uciekać w dół. Poczekacie chwilę? Muszę tam lecieć, ale muszę wam skończyć opowiadanie. Och, wracaj, przebrzydła dziewczyno, usłyszała za sobą. Już ja cię dogonię. Entomia usłyszała za sobą trzepot skrzydeł. Instynktownie pochyliła się wtedy nad jej głową przeleciało czarne ptaszysko. Ptak zawrócił i znów zaatakował dziewczynkę. W dodatku był teraz dwa razy większy niż wcześniej. Królewna znów zrobiła zgrabny unik i zważając, aby nie wypuścić jaja, biegła w dół. Czarne ptaszysko wzniosło się w górę, zatoczyło krąg i runęło ze świstem w stronę biegnącej królewny. Tym razem Entomia nie zdążyła zrobić uniku. Uderzona skrzydłem przewróciła się, wypuściła jajo z rąk, które potoczyło się i zatrzymało tuż przy pazurach czarnego ptaka, który wylądował w pobliżu. Wyglądało na to, że ptaszysko będzie chciało rozbić jajo, bo zaczęło uderzać w niego dziobem. Oszołomiona Entomia sięgnęła po buteleczkę z eliksirem Letycji i rzuciła w kierunku czarnego ptaka. Butelka uderzyła o skałę i rozprysła się na tysiące kawałków. Błysnęło. Góra Egor zatrzęsła się w posadach. Czarny ptak zakrakał przeraźliwie. Otoczyła go gęsta mgła, z której wyleciało kilka czarnych piór, po czym nastała cisza.
Się w końcu, a w miejscu, gdzie jeszcze przed chwilą stało wielkie ptaszysko, podskakiwał zabawnie goły pisklak z jednym czarnym piórem na kuperku. Czar sprawił, że Olefirena zmieniła się w niezdarną ptaszynę. Królewna Entomia roześmiała się radośnie, podniosła zielone jajo wiosennego ptaka i zniosła je na dół. Gdy zeszła do podnóża góry i stanęła na skraju martwego lasu, zaczęło się ściemniać. Postanowiła się więc przespać. Wypiła resztę wody, dokończyła suchary, przytuliła do siebie zielone jajo i zasnęła. Gdy się obudziła nad ranem, sądziła, że ciągle śni. Której się położyła wieczorem, była zielona i aksamitnie miękka w dotyku. Entomia zerwała się na równe nogi. Z jaja zostały tylko zielone skorupki. Kilka metrów dalej zobaczyła wiosennego ptaka, który wykluł się z jaja. Kolorowy ptak zaskrzeczał radośnie i ruszył w stronę lasu. Podfruwał od czasu do czasu, a tam, gdzie dotykał ziemi, natychmiast wyrastała zielona trawa, zakwitały kwiaty, a drzewa wypuszczały zielone liście. Dziewczynka krzyczała z radości i biegła za wiosennym ptakiem po świeżym, soczystym od zieleni dywanie. Przebiegli tak cały las. Potem przemierzyli jałowe pustkowie, które pokryło się kwiecistym dywanem, aż dotarli do zamku. Za nimi, potykając się niezdarnie, biegła goła ptaszyna z czarnym piórem na kuperku. Na spotkanie Entomii wybiegła królowa Elekraudytyka wraz z królem Eleukresem. Wybiegła wróżka Letycja, wybiegli wszyscy dworzanie. Radości i wiwatom nie było końca. Entomia utonęła w objęciach, uściskach i pocałunkach. Wiosenny ptak skakał wokół nich przez chwilę, a potem podążył w dalsze rejony królestwa, ożywiać pagórki, doliny, lasy i łąki. Tego samego dnia nadciągnęły nad Egolandię ciemne chmury i spadł rzęsisty deszcz, którego nie było tu od lat. Ożyły strumienie i rzeki, napełniły się oczka wodne i jeziora. Do królestwa wróciły zwierzęta, ptaki, a zaraz po nich ludzie. Wróciła radość i powszechne szczęście. I tylko goły, mokry pisklak schował się do dziupli i smętnie zwiesił czarne piórko. Dałaby nam się ta dziewczynka, żeby też przyprowadziła deszcz i ukoiła tę ciszę okropną, tę suszę okropną, która nas niestety wszystkich dotyka.
Kochani, przypominam, że czytałam dla małej Hani. Link w komentarzu jest, albo zaraz będzie. Zbiórka naprawdę warta tego, żeby chociaż grosik do niej dorzucić i za każdy grosik bardzo Wam serdecznie dziękuję. Przypominam, że mam dla Was licytację książek. Ta licytacja też udostępnię na pewno stronę. Książek jest sporo, do wyboru, do koloru, więc jeśli macie ochotę na któryś zestaw, na początku tego filmu o nich mówię, możecie sobie do tego wrócić. Za chwilkę udostępnię tego live'a. Jeszcze raz Wam bardzo dziękuję za obecność, dziękuję za wasze wsparcie małej Hani i za to, że jesteście ze mną. Czekam na zdjęcia książek, które teraz czytacie i możecie mi polecić. Bardzo chętnie się zainspiruję. Dzisiaj jest Międzynarodowy Dzień Książki, więc bardzo chętnie zobaczę, co czytacie. Ja patrzę tutaj na bok, mam tutaj pełno książek, jak widać z tyłu też, jeszcze nie przeczytanych, które czekają na to, żeby je otworzyć. Ale być może mam jakąś, którą też polecicie i szybciej dzięki temu do niej sięgnę. Dziękuję Wam bardzo, ściskam Was mocno i życzę miłego, udanego weekendu, który już za chwilę. No i takie słoneczne dni przed nami, jest naprawdę dobrze. Korzystajcie z tego, że możemy chodzić do parków i lasów. Uważajcie na siebie, dbajcie o swoje zdrowie. Trzymajcie dystans z innymi, noście maski. A w lesie można je zdejmować, więc je zdejmujcie koniecznie i oddychajcie pełną piersią. Ściskam Was mocno i dziękuję.